Lewą ręką podtrzymuję twarz, paznokciem kciuka prawej skrobie stół. I nagle elektryczny staje się. Muszę wyjść, muszę wyjść natychmiast gdzieś. I nie raz, i nie dwa, dużo więcej. Będę czuł czystą moc czegoś w sercu. Wszyscy z drogi, idę jak czołg, to miasto będzie dziś zdobyte. Poddajcie się, poddajcie się, dziewczyny, że sobą wystukując rytm. Liczę każdą sufitowych rys. I nagle elektryczny staje się. Muszę wyjść natychmiast gdzieś. I nie raz, i nie dwa, dużo więcej. Będę czuł czystą moc czegoś w sercu. I nie raz, i nie dwa, dużo więcej. Będę czuł czystą moc czegoś w sercu.
Do zobaczenia w dorosłym życiu. Na innej drodze, na innym szlaku. Z bagażem wspomnień na dnie, w ukryciu wśród masy pytań w pełnym plecaku. Przyszłość jak wielki znak zapytania, pełna rozterek i niepokoju. Bez odpowiedzi na takie pytania w codziennej pracy, w chwilach spokoju. By los nie był srogi, byśmy do celu dotarli cali. Otwarci, prawi, pełni miłości idźmy odważnie przez nasze życie, by w końcu drogi bez wątpliwości w lustro popatrzeć na swe odbicie.
W tym uroczystym dniu, w którym zostaną uhonorowani najzdolniejsi uczniowie szkół powiatu iławskiego wraz z nauczycielami, pragnę powitać w imieniu dyrekcji, całej społeczności szkolnej oraz w swoim własnym dostojnych gości w osobach pana Marka Polańskiego, starostę iławskiego, Pana Michała Młotka, przewodniczącego Rady Powiatu Iławskiego. Panią Jadwigę Kolman, dyrektor Wydziału Edukacji, Kultury i Sportu. Ze szczególną atencją witam koleżanki i kolegów dyrektorów szkół. Panią Elżbietę Gościńską, dyrektora Zespołu Szkół imienia Bohaterów Września 1939 roku w Iławie. Panią Izabelę Klonowską, dyrektora Zespołu Szkół imienia Konstytucji 3 Maja w Iławie. Panią Beatę Lenartowicz, dyrektora Zespołu Placówek Szkolno-Wychowawczych w Iławie. Panią Beatę Szczepaniak-Furman, dyrektora Zespołu Szkół imienia Ireny Kosmowskiej w Suszy. Pana Romana Groszkowskiego, dyrektora Zespołu Szkół Ogólnokształcących imienia Stefana Żeromskiego w Iławie. I pana Piotra Piątkowskiego, dyrektora Zespołu Szkół Rolniczych imienia Heleny i Stanisława Sierakowskich w Kisielicach. Ze szczególną radością i z całego serca witam młodzież i nauczycieli, którzy wspierają swoim doświadczeniem, mądrością i autorytetem. Wszystkich Państwa zebranych na tej uroczystości witam i proszę Pana starostę i Pana przewodniczącego Rady o oficjalne otwarcie uroczystości.
Szanowni Państwo, i najzdolniejsza w powiecie i najpracowitsza młodzież, bo nie tylko zdolności, ale i praca jest ważna, żeby osiągnąć takie sukcesy, jakie Wy osiągnęliście razem ze swoimi pedagogami. Bardzo się cieszę, że tu jestem. Mieliśmy przykład uzdolnionego młodego człowieka, który zaśpiewał tak energicznie, że przypomniał mi się koncert zespołu Breakout przed wielu, wielu laty w tej właśnie sali, w 70 roku. Tak Marian mówi, że tak tu było rzeczywiście, to przez 2 dni nic nie słyszeliśmy. Tutaj był też bardzo, bardzo mocne uderzenie, ale naprawdę widać człowiek zdolny, tak samo jak wszyscy na tej sali. Także bardzo się cieszę, że możemy nagrodzić wszystkich za przeróżne uzdolnienia i za naukę, i za sport, i za kulturę, i wszystkie inne dziedziny. Niektórzy zdobyli indeksy. Bardzo się z tego cieszymy, mają już z głowy. I bardzo im wszystkim gratuluję i wszystkim, którzy na tej sali są, bo zasłużyliście, żeby tu być dzięki swojej pracy i swoim zdolnościom. Dziękuję.
Szanowni Państwo, pan starosta zawsze powie już wszystko, ja nic nie mam w takiej sytuacji do dodania, natomiast dziś sobie pozwolę na jedną taką małą, osobistą dygresję. Ja czuję się zaszczycony tym, że w tym szczególnym dniu, w okresie przedwakacyjnym, właśnie w towarzystwie pana starosty w imieniu Rady Powiatu Iławskiego będę mógł docenić, wyróżnić pracę nauczycieli, którzy, tak szybko liczę w pamięci, jeszcze 11 czy 12 lat temu byli moimi nauczycielami. No, czas biegnie nieubłaganie, tak jak nieubłaganie miną dwa miesiące wakacyjne, które, mam nadzieję, naładują Państwa wszystkich pozytywną, twórczą energią, która zaowocuje w kolejnym roku szkolnym nowymi wyróżnieniami. Także życzę wszystkiego dobrego w imieniu Rady Powiatu Iławskiego, no i mam nadzieję do zobaczenia za rok.
Może widziałeś ją, gdy płakała resztką łez. Chciała być inna, lecz uznali to za grzech. Jej biały plecak jak żagiel pod wiatr, jakby chciał uciec hen w dal. Odwrócili się od niej, winna jest, wyrok brzmiał. Może widziałeś go, jak bał się obok przejść. Kartkę z tektury miał, u szyi niby głaz. Stracił przyjaciół, jak traci się wzrok. Ciemno i strasznie i źle, nasze serca stanęły w dniu, gdy on został sam. Niebo to my, odarci z gwiazd, niebo umiera gdzieś w nas. Niebo to my, wołowiu chmur, ja i ty. Odarci z gwiazd, niebo umiera gdzieś w nas. Niebo to my, Otwórz przed nim swe niebo, Schronią się tam, schronią się tam. Niebo to my, odarci z gwiazd. Niebo umiera gdzieś w nas. Niebo to my, wołowią mur, ja i ty.
Oraz pana przewodniczącego Rady Powiatu o wręczenie nagród i dyplomów. Zapraszam nagrodzonych uczniów i wyróżnionych opiekunów z poszczególnych szkół.
Proszę o wystąpienie uczniów Zespołu Placówek Szkolno-Wychowawczych w Iławie oraz dyrektora zespołu panią Beatę Lenartowicz. Zapraszam laureatów konkursów i olimpiad przedmiotowych Katarzynę Bieniek, Marcina Góźdź, Sebastiana Grosant. Zapraszam opiekunów oraz panią Małgorzatę Kowalską. Zapraszam zdobywców wysokich wyników sportowych: Wiolettę Olek, Michała Ziemnickiego, Kamila Terebyńskiego, Sylwię Zimut, Sebastiana Brzozowskiego, Patryka Nowakowskiego, Milenę Witkowską, Grzegorza Figurskiego, Kamila Serwatka, Patrycję Błaszczyk, Karola Milewskiego, Rafała Lelińskiego, Oliwię Łukaszewską, Mariusza Czubińskiego, Krystiana Krumrej, Arkadiusza Skorupskiego, Krystiana Pogorzelskiego, Błażeja Bukowskiego, Martynę Józefowicz, Sebastiana Jarzyna, kapitana drużyny oraz Kamila Serwatka, kapitana drużyny. Zapraszam opiekunów: pana Tomasza Kamińskiego, panią Agnieszkę Jaskulską, pana Arkadiusza Michalskiego oraz pana Bartosza Laskowskiego.